Weź mnie wyzwij. Wyzwij mnie, proszę.
Ogólnie polega zabawa na tym, że on mnie nie może obrażać, a ja go.
Halo, komisariat w Lubsku. Dzień dobry. Halo.
Weź mnie tak nie strasz, ja pierdolę.
Pierdolony, kurwa, chuj. Jaka jebana kurwa.
Co ty mówisz w ogóle?
Może nie mam panczy, ale bym cię zwyzywał, jak nie wiem.
Ile kebab kosztuje?
Zależy gdzie.
O, jaki jest u nas w stawce, Kevin?
Najdroższy.
Dobra, robimy prankowanie, strzelanie z Omegi.
Co wy odpierdalacie?
Siła!
Ej, dobra, bo
Siema, co odpierdalacie?
Siema Nowako! Ej, ty!
Jak obstawiacie, weźmie telewizor czy nie?
Myślę, że musi.
Mami?
Ta? Kurde.
A zaraz Norbert to
Co ty?
Ja ją
Ja bym z Kevinem, wiecie co ja bym...
Leć tam dla was widzowie.
Ale byłoby coś tam, coś tam seks, ja na Kermita bym się popatrzył. Jesteś ten? Gotowy przyjąć jajko na łeb, jak przegrasz?
Jestem, jak zawsze. Ja zawsze jestem gotów na wszystko.
Raz. Dwa.
O kurwa!
O,
trzynaście. O kurwa!
czternaście.
czternaście.
czternaście razy wytrzymał.
O jebany!
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
O, dobra.
Jebaniu!
Nie, ale... Ej, ale pa! Ej!
Jak się czujesz z tym, że przegrałem?
Co ty pierdolisz?
Jak się czujesz?
Jak żmija?
Wypierdalać ten ty chuju.
O, teraz już może.
Kurwy synu jebany. Szmato pierdolona.
Ej, żmija!
Pierdalaj!
I dwójka, która wygra, wybiera sobie dwójkę, którą obrzucają jajkami dwoma.
Pierdol się.
Żelazko, remisujący, kogo wybierasz?
Nowaka.
No.
Ja wiedziałem, to jest kurwa tworzone.
Ej, patrz, to jest Kowalski czy żmija, tak szczerze?
Nie wiem, wybieram.
Dobra, żmije, żmija. Żmija. Żmija.
Jajka dawajcie.
Dobra, ma... Ja wam przyniosę, ja. Mam.
Diabła.
Ja, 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 ja. Partner dostał rikoszetu.
No to kurwa nie Koszula z Prady do wyjebania! O chuj!
Musisz mu jebnąć i tyle.
Luz, dobra.
Odsuń, odsuń się, odsuń się Maciek, żeby nie było.
O kurwa.
Co?
Au, zajebał prosto w py!
Ej, pokaż to.
Ale odjebał!
Ale to tak poszło?
Co?
Kurwa mi wpyw zajebał.
Nie!
O nie, ej, patrz, bo on nie zrobi tak, tylko on zrobi tak.
No to...
No to tak.
Odjebał, kurwa, Gierczek, to było śmieszne, ale odjebał. Ja pierdolę.
O.
Ci tu w czapę, pa, zajebałem mu tu w czapę i mi ręka tak poszła po
Tak o, tak o.
Ty żmija, bo się nie nagrało, trzeba jeszcze raz.
tobie.
Tanga na pizdę.
Daj mi jakąś wodę.
Ej, nie, ja za taką...
Czekaj.
Ej, nie, nie, ja za taką akcję...
Drodzy widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i oczekujcie następnych filmów. Do widzenia.
No.
Zdjęcie to tak jak Nowak.
Ale kurwa, skąd miałem wiedzieć, że on ma zeza,
Ej,
Ale Nowak też,
kurwa?
ale ty, ale ty w ogóle ty, Nowak to stał tak o, a Kevin stał tak o, kurwa.
ale no...
No, a on mi tak o, kurwa.
A ja mu zajebałem w czapę, patrz, to było takie coś.
A temu tak o.
Czekaj, ja to mam nagrane, kurwa, poczekaj.
Ale ten, to kurwa ma ko...
Biedny Kermit.
Jak mi debila dajecie?
Dobra, zamknij pizdę.
Hej,
Wyszło to wyszło, tak? Kara to kara.
Dobrze było, Kermit, serio.
co?
Dobrze było.
Co, co ty myślisz, że wyjdzie z tego? Jutro biorę balony, to ma przepierdolone. Tak samo będę celował.
Nowak się ci wywiad.
Nowak nie płakał.
Jak się czujesz? Jak się czujesz?
No bo kurwa normalnie mu do, normalnie dostał.
Ale Boczek też nie płakał, a miał całą bluzę
No, no.
Ale ja, ale nie ryj, ale nie ryj, kurwa.
upierdoloną i nie płakał, jeszcze się śmiał. No kurwa, ale ryj opłuczesz.
No właśnie. Ale on miał też łódko tu.
Go.
Zesrałeś się trochę. Jeszcze raz.
Nie no, no bo to jest za szybkie, nie? Wypierdalaj, wypierdalaj.
Jak szybko uciekł.
Tak czasami też bywa.
Ciebie suko zdobi push-up, ja tych panien nie chcę ruszać. W sercu została pokusa. Michu Dąbek to flow, hantle biorę na skos. Da, dawaj jointa palto, jak cię złapią chamstwo, nas nie dogonią oni, wiesz o co chodzi, lufa przy skroni, co mam tu robić ziomek?
Eee, ej!
Wypierdalaj.
Ej!
Bo wtedy nie masz zmiany gdzieś na środku, tylko jak chcesz zmianę, podbiegasz do swoich butelek i wtedy się zamieniasz ze zmiennikiem, dobra?
No to ja, ja mogę być zmiennikiem w naszej grupie.
Ale my się dzielimy, no jakoś losowanie trzeba zrobić, żeby było.
No jakie losowanie? Chcesz mu oblać mordę? Chcesz mu oblać mordę?
No też chcę, ale no wiesz, wy, we trzech to nas rozwalicie, we trzech nas rozwalicie, to nie ma...
Ja chcę tobie oblać mordę. Mu chcę oblać. Ale ja będę zmiennikiem.
O trzy.
Wiesz.
Zaczynam. Biorę kozaka.
No to ja biorę Kermita.
No i Nowak będzie u nas zmiennikiem.
No to jest...
dwanaście. Po sześć butelek na drużynę musi być i wiadro. Dobra, to, to jest, u nas jest zmiennik, tak?
No. Dobra, my bierzemy z tą stronę z Kermitem. Nie, u nas.
Od razu fokus, Kermit.
Ja jedno mam na zmianę jakby.
No.
Idź Kermit na front. Dobra. Dobrze, nie chleję, nie chleję.
Dobra, niech się... Teraz, teraz, teraz! Dawaj, teraz, teraz, teraz!
Dawaj, kurwa.
Dobra, klej, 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 klej.
Dawaj,
Nie ma klej.
O, mam wodę.
Złapać go. Dobrze!
Dawaj, i wody już nie ma.
Z wodą.
Dawaj, jebiemy ich! Dawaj, na nich! To będzie zbyt...
Gdzie jest, ręka, gdzie jest rękawica? Rękawica.
No.
Ja ogólnie chciałem owsianka zalać, ale Nowak mi się wbił.
Panowie, podbijamy stawkę.
Jak? Bijemy się?
Macie jedno?
Proszę pokazać, co macie.
Nie?
Kermit? Proszę pokazać.
Pokaż do kamery, co dostałeś.
Patrz, co dostaliśmy, zrób zooma.
Jajo!
Jajo!
Napierdalanie jajka. No po jednym mamy, no. No chłopcy, to mnie nie bolą.
A jajko można zawsze.
Kurwa, jajko na razie nie tykamy, dopóki się nie zmienia.
Dobra. A, nie ma, nie O kurde, bo woda mi się leje.
Czemu ja?
Ej, ale ty musisz ten. No, nie idziesz z przodu właśnie.
Dobra, drzwi są zamknięte od środka na pewno?
Kurwa, zrobiłem znowu jajo! Ale debil, ale debil!
Dawaj zmiana szybko!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Szybko zmiana! Dobra, nie, ja się nie zmieniam, nie no, ty, ja się na razie nie bawię.
O!
Jajko poczułem!
Ty, Kermit, krew ci leci z nosa.
Mamy.
Nie.
Nie z nosa, tylko tutaj masz rozcięte.
Jajem wolno.
Nie.
Masz jeszcze jajo?
No mam.
O kurwa.
Ja nie mam już wody.
O tak na Kermita
Daj mi jajo, a ty masz wodę.
Kurwa jajo.
Maja, mam brudne plecy? Tu. O to.
No, dobra zmiana, Nowak, Nowak zmiana.
Kurwa, jajem dostałem! <laughs> Kurwa.
Dawaj dziada!
Ale targo!
Dawaj dziada!
Ale targo cię!
Starczy, starczy.
Ale Kermit.
Kermit!
Czekaj, czekaj.
Kermit, poka nosa.
O, no i dobrze.
Nagłówka ci morda.
Ale błotko. Chcesz wpaść na moje bagno?
Ja akurat nie umiem zejść na dół. Ale czemu jak zwykle Gierczak tobie coś kurwa robisz, Mija?
Nie wiem.
<laughs> A co ty go jajem w łeb trafiłeś?
Rzuciłem kurwa po prostu jajkiem.
Zimno mi
Chciałem mu w czapę.
Dobra, jedę do środka, idziecie?
Rzuciłem prosto.
Co ci podoba?
No bo się nie...
Ja też będziesz miał błot.
E.
Nagraj go.
Nagraj go.
Jowe, geoda. Pa tu. A on ma takie dwie dziurki, jakby coś go ugryzło wtedy.
Żmija go kurwa.
Idziemy dzisiaj na kepsika?
Nie, w sobotę.
Dawaj, wracaj. Za tydzień.
Kurwa starczy, serio, proszę, proszę.
Jeszcze, jeszcze. Kermit. Lej go.
Dawaj, dawaj, dobrze. W lewo. Teraz dobra, prosto, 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 prosto.
Uważaj, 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 no trzymam cię, trzymam cię.
Prosto bijesz, prosto.
Sierp, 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 sierp.
Kopnij prawym no, prawą nogą, prawą nogą.
Ej!
Ale mi kurwa szczeny jebła.
<laughs> Kurwa, koniec, koniec! Koniec!